Cześć, witajcie na kanale Szczytomaniak w kolejnym odcinku serii Największe górskie tragedie. Okres świąteczno-noworoczny to wspaniały czas, rodzinny, radosny i wielu turystów wyjeżdża wtedy w góry, jednak warto, abyśmy w tym okresie również pamiętali o swoim bezpieczeństwie i ten odcinek postanowiłem opublikować właśnie ku przestrodze, abyśmy nie zapomnieli o tym, co najważniejsze, czyli o naszym bezpieczeństwie. Nie przedłużając, zapraszam Was do dzisiejszego materiału. Już dawno na kanale nie przedstawiałem historii tatrzańskiej, więc postanowiłem przed okresem świąteczno-noworocznym, kiedy w góry wraz ze znajomymi i rodziną wyjeżdża wielu turystów, opowiedzieć Wam o tragicznej historii, która poruszyła wszystkich mieszkańców miejscowości położonych u podnóża Tatr. Ratownik Jaroslav Svorc tak później podsumował tamte wydarzenia. W ciągu lat spędzonych w górach byłem świadkiem wielu nieszczęść. Śmierć nie wybiera. Jeśli jednak coś wstrząsnęło nawet najtwardszym mężczyzną, były to święta Bożego Narodzenia w 1989 roku. Dzisiejsza historia rozpoczęła się równo 34 lata temu, dzień przed Wigilią, w sobotę 23 grudnia, przygotowania do świąt trwały pełną parą. Mieszkańcy niewielkiej miejscowości leżącej pod Tatrami o nazwie Warzec, jak wszyscy intensywnie szykowali się na ostatni okres roku. Dorośli spędzali czas w kuchni, doglądając wigilijnych potraw, sprzątając mieszkanie i pakując prezenty dla swoich pociech, które z kolei wykorzystywały większą ilość wolnego czasu na zabawę na świeżym powietrzu. Zmrożony śnieg skrzypiał pod ich stopami, a wznoszące się ponad wsią ośnieżone szczyty gór zachwycały swym pięknem i majestatem. Wówczas czechosłowacki Warzec nie był dużą miejscowością. Leży w połowie drogi między Popradem a Liptowskim Mikulaszem i najbardziej znany jest właśnie z turystyki. W okolicy znajdują się szlaki na popularne tatrzańskie szczyty, a jeden z nich prowadzi do najsłynniejszego i najpopularniejszego jeziora na terenie słowackiej części Tatr, czyli Szczyrbskiego Jeziora. Myślę, że każdy, kto jeździł na Słowację i chodził po tej słowackiej części Tatr, no to bardzo dobrze zna to miejsce. Jednak góry nie są jedyną atrakcją tej niewielkiej miejscowości Warzec, gdyż turyści przybywają tam także, aby zwiedzić kilkusetmetrową jaskinię warzecką. Dwaj bracia, których znamy tylko wiek i inicjały, więc dla tej opowieści nadamy im imiona Piotr i Robert, Piotr miał 15 lat, Robert 17 lat i każdego dnia w drodze do szkoły patrzyli oni na znajdujący się zaledwie kilkanaście kilometrów od ich domu szczyt Krywania. Jest to góra tak ikoniczna dla naszych południowych sąsiadów jak Giewont dla nas. Każdego lata tysiące turystów zmierza na jej szczyt i niejednokrotnie w pogodne dni można spotkać tam korki na szlaku bardzo podobne do tych, które widujemy w drodze na Giewont. Bracia postanowili, że z samego rana wyruszą na Krywań, zaprosili na wycieczkę swojego kolegę, również 15-letniego Romana. Żaden z nich nie przeszedł jakiegokolwiek kursu taternickiego, lecz z uwagi na fakt, że wychowali się pod Tatrami, a ich ojciec był doświadczonym turystą górskim, a być może nawet taternikiem, ponieważ tego dokładnie nie wiemy. Wiemy, że miał on takie dość duże doświadczenie związane z górami, więc ci młodzi ludzie jakąś tam wiedzę i doświadczenie posiadali zdobywane potokiem ojca. Chłopcy do plecaków spakowali prowiant, napoje, linę, czekan oraz raki, a następnie skierowali się w stronę gór. Muszę zaznaczyć, że Krywań jest trochę trudniejszą górą do zdobycia niż Giewont. Przede wszystkim jest sporo wyższy, ponieważ Krywań mierzy 2495 metrów, a Giewont jest 600 metrów niższy i w przeciwieństwie do śpiącego rycerza, jak określany jest Giewont, to na szlaku na Krywań nie spotkamy żadnych łańcuchów. I wejście na ten słowacki symbol Tatr można trochę porównać do wejścia na Kościelec. To ostatnie podejście na szczyt wymaga pewnego obycia z ekspozycją. Lecz to wszystko nijak ma się do warunków zimowych, w jakich młodzi ludzie 34 lata temu wyruszyli na Krywań. Latem byłaby to miła całodniowa wycieczka, a zimą przy niekorzystnych warunkach na pewno trwałaby znacznie dłużej i byłaby po prostu bardziej niebezpieczna. Na Słowacji, jak wiemy, szlaki powyżej schronisk na zimę są zamykane, ale nie jestem pewien, czy 34 lata temu również tak było. Być może wtedy te zasady były trochę inne, mogło się sporo zmienić od tamtego czasu. W tym czasie doszło przecież między innymi do rozpadu Czechosłowacji, więc nie wiem, jak te aspekty prawne na przestrzeni lat na Słowacji się zmieniały. Być może chłopcy znali szlak na szczyt z letnich wędrówek z rodzicami, ale tak jak mówiłem, szlak latem a szlak zimą to są dwie zupełnie inne sprawy. Ja polecam wam wejście na Krywań właśnie latem, w sezonie, ale dobrze jest wyruszyć wtedy z samego rana, aby uniknąć tłumów. Ja pamiętam, że nawet jak wyszedłem o 5 czy o 6 godzinie, to wracając już mijałem duże grupy turystów, ale bardzo miło wspominam tamtą wycieczkę. 23 grudnia 1989 roku trójce młodych Słowaków sprzyjały warunki pogodowe. Po przejściu pierwszego gęsto zalesionego terenu dotarli do obszaru na wysokości ponad 1500 metrów nad poziomem morza, gdzie drzewa powoli zaczęły ustępować niższej, przykrytej śniegiem kosodrzewinie.
Młodzi ludzie utrzymywali dobre tempo, co jakiś czas zatrzymując się, aby podziwiać otaczające ich widoki. Pamiętam, że bardzo dobrze widać ze szlaku miasto Poprad, a przy dobrej widoczności można dostrzec również oddalone o około 40-50 km pasmo Tatr Niżnych. Wraz z pokonywaniem kolejnych metrów zbocza stawały się coraz stromsze, więc chłopcy związali się liną i ostrożnie podchodzili coraz wyżej, podziwiając dobrze widoczną charakterystyczną kopułę szczytową Krywania. W końcu zdobyli wierzchołek góry. Na twarzach młodych ludzi malował się uśmiech i radość. Byli z siebie dumni. Być może zimowe wejście na Krywań było ich największym osiągnięciem w życiu. Niestety nie było zbyt dużo czasu na smakowanie sukcesu. W grudniu dzień jest krótki. Piętnastolatkowie i 17-letni Robert wiedzieli, że powinni jak najszybciej rozpocząć zejście. Związani liną rozpoczęli powrót do domów, gdzie coraz bardziej zmartwieni rodzice oczekiwali na ich przybycie z nakrytym stołem. Po całym dniu w górach chłopcy byliby z pewnością bardzo głodni. Ojciec Piotra i Roberta wiedział o celu wycieczki synów, więc gdy słońce zaczęło chować się za horyzontem, początkowo nie był on zbytnio zmartwiony, ponieważ z własnego doświadczenia wiedział, jak długo może zimą trwać wejście na Krywań. Przypuszczał więc, że chłopcy powinni nadejść w ciągu najbliższych kilkudziesięciu minut. Niestety mijały kolejne godziny, a radosny nastrój zbliżających się świąt ustąpił zmartwieniu i zdenerwowaniu losem dzieci. Kiedy zapadła noc, postanowiono działać. W pierwszej kolejności skontaktowano się z rodzicami 15-letniego Romana. Ci też byli bardzo zmartwieni, gdyż ich syn również nie wrócił z gór. Następnie ojciec braci zadzwonił bezpośrednio do centrali ratowników Horskiej Służby, znajdującej się w Starym Smokowcu, gdzie 24 godziny na dobę ratownicy pełnili dyżur. Kiedy ratownik Duro odebrał telefon, był już 24 grudnia, dochodziła pierwsza w nocy. Po drugiej stronie słuchawki znajdował się mężczyzna mówiący szybko i bardzo nerwowo. Z tonu jego wypowiedzi dało się wyczuć, że najprawdopodobniej stało się coś bardzo złego. Mężczyzna poinformował ratownika o zaginięciu jego synów i ich kolegi, wiedział dokładnie, którym szlakiem wyruszyli na Krywań i poprosił, aby zorganizować akcję ratunkową. Powiedział także, że on właśnie wychodzi z domu na poszukiwanie dzieci. Po tym telefonie dyżurny rozpoczął przygotowywanie niezbędnego sprzętu do nocnej zimowej akcji ratunkowej, a także obdzwonił ratowników, informując o sytuacji. Jednak zanim ci wyruszyli w góry, ponownie zadzwonił ojciec dwóch chłopców i okazało się, że dotarł on do hotelu w pobliskiej miejscowości Podbańska, gdzie chwilę później pojawił się jeden z chłopaków. Wrócił z gór. Ranny i wyczerpany dotarł do tego samego hotelu. Był nim 15-letni Roman, kolega zaginionych braci.
Poinformował, że mieli wypadek podczas zejścia, poślizgnęli się i nie udało im się wyhamować upadku, a że byli związani liną, to spadli we trójkę stromym żlebem. Zatrzymali się dopiero kilkaset metrów niżej, w miejscu, gdzie spod śniegu wystawały skały. Cała trójka była ranna, lecz tylko Roman był w stanie samodzielnie się poruszać i rozpoczął zejście, aby wezwać pomoc. Po kilku godzinach marszu dotarł on do hotelu, gdzie przekazał wieści o wypadku i powiedział także, że jeden z jego kolegów był już prawdopodobnie martwy. Gdy chłopak ruszał po pomoc, był on bardzo zszokowany całą sytuacją, więc trudno było mu tak realnie ocenić stan kolegów, ale wyraźnie jeden z nich nie wykazywał żadnych oznak życia. Natychmiast skontaktowano się z centralą chorskiej służby i wykorzystując wskazówki Romana, tuż po godzinie 2 w nocy ponad 30 ratowników zostało przewiezionych samochodami w rejon Trzech Źródeł, gdzie rozpoczyna się jeden ze szlaków na Krywań. W górę ruszyły dwa zespoły, jeden bez obciążenia, na lekko. Jego celem było jak najszybsze dotarcie do rannych i udzielenie im pierwszej pomocy, a za nim podążał drugi zespół z takim cięższym ekwipunkiem, ciągnąc za sobą także sanie do transportu rannych. Noc była mroźna, ale warunki jak na tę porę roku nie były bardzo wymagające. Świadomość, że sytuacja chłopców była bardzo trudna, sprawiała, że każda minuta podejścia w stronę żlebu bardzo dłużyła się ratownikom. W końcu, kiedy pierwszy zespół dotarł na miejsce, odkrył znajdujące się pomiędzy głazami pod taką półką skalną ciała dwóch braci. Żaden z nich nie wykazywał już oznak życia. Tak później opisał te wydarzenia jeden ze słowackich ratowników, Jaroslav Svorc, w książce Śmierć nie wybiera. Twardzi mężczyźni, wstrząśnięci, stoją nad nimi. Nikt nie sili się na słowa. Ból tragedii potęguje fakt, że oto zaczynają się najpiękniejsze święta w roku. A wielu ratowników zna ojca chłopców. Nie zdarza się często, żeby ci twardzi mężczyźni byli tak poruszeni. Nie wstydzą się nawet łez, które spływają po policzkach. Wczuwają się w sytuację zrozpaczonych rodziców, myśląc o swoich dzieciach, bo niektórzy mają synów w podobnym wieku. Sprowadzanie ciał na przyniesionych przez drugi zespół saniach odbywało się już o poranku w Wigilię. Niedługo później zabiły dzwony żałobne w okolicznym kościele w Waszcu. Tak, pod Tatrami rozpoczęły się najsmutniejsze święta od wielu lat. To wszystko na dzisiaj. Chciałbym, żeby ta historia była dla was przestrogą, takim ostrzeżeniem, by ten radosny nastrój świąteczno-noworoczny nie spowodował, że pojawi się u was taka zbytnia zuchwałość, pewność siebie czy lekkomyślność podczas górskich wycieczek.
To wszystko na dzisiaj. Za tydzień widzimy się po raz ostatni w 2023 roku. Przed nami święta, także chciałbym Wam życzyć przede wszystkim radosnych, spokojnych i bezpiecznych świąt. Do zobaczenia i mam nadzieję, że spędzicie je w rodzinnej atmosferze i spokojnie będziecie mieli czas, aby odpocząć i nabrać sił przed tym zbliżającym się nowym rokiem. Do zobaczenia na szlaku i w kolejnych odcinkach. Cześć!